Cześć, witam wszystkich serdecznie, z tej strony Misiek z kanału NoTolecimy. Witam Was w kolejnym dniu, przedostatnim już niestety naszych włoskich wakacji. Pogoda jak co dzień przepiękna, my szybko lecimy na śniadanie, bo o 9:30 płyniemy sobie stateczkiem tutaj po okolicy. Jeżeli macie ochotę spędzić z nami ten dzień, to serdecznie Was zapraszamy. NoTolecimy! Zjechaliśmy sobie na śniadanko i powiem Wam, że będzie nam tego brakowało już za 2 dni, w szczególności tego widoku przy jedzeniu śniadania. No ale co zrobić, taki urok wakacji. Muszę Wam powiedzieć, że śniadania bardzo dobre, wędlinki mają pycha, sery, pomidorki, tutaj owoce, soki, woda. Duży wybór słodkiego, oni uwielbiają na śniadanie słodkie rzeczy. Tutaj ciepłe rzeczy, pizze, różnego rodzaju ciasta francuskiego, różne rodzaje chleba, kaw do wyboru, ekspres fantastyczny, miody, owoce, herbaty. Wszystko jest, tylko już sił na jedzenie nie ma aż takich jak kiedyś, ale wszystkiego można delikatnie popróbować i plus tego, że jesteśmy tak z rana, zobaczcie, puściutko, potem tu nie ma gdzie usiąść, a tak to można sobie w spokoju zjeść. I jeszcze po słonym oczywiście musi być słodkie, delikatnie dzisiaj, owoce, pyszna kawusia, no i można przystępować do dnia z pełnią sił. I jest statek, którym będziemy płynąć, dosłownie cumuje tutaj przy naszym hotelu, więc 15 sekund i jesteśmy. 9:30 chyba start, jest 9:15, póki co jeszcze nikogo nie ma, ogólnie miejscowość śpi, pojedyncze małe łódeczki wypływają, a tak to mamy pustkę i spokój. Zwróćcie jeszcze uwagę, jak dumnie nazywa się ta jednostka. Nie wiem, czy godzien płynąć taką jednostką. Mam nadzieję, że tak. Zobaczcie, na górze są miejsca, w słońcu, dolny pokład też można sobie posiedzieć, jakiś bar, więc szykuje się bardzo miły rejsik tak z rana. Może być bardzo przyjemnie. Jeszcze nie mówiłem wam, gdzie popłyniemy. Popłyniemy na Rivierę San Bartolo. Jest to odcinek wybrzeża Adriatyku od naszej miejscowości, czyli Gabicce Mare do Pesaro. Jest to 12-kilometrowe, takie, no można powiedzieć, spektakularne pasmo dzikiej plaży, piękne zbocza gór i najlepszy widok jest właśnie ze statku, więc organizowane są tam wycieczki. Bardzo miło będzie to zobaczyć. Znalazłem w internecie, jak to wygląda z lotu ptaka. Piękna sprawa. Popłyniemy tam w stronę tych dwóch wzgórz, które to widzimy z naszego balkonu.
Ale pięknie to będzie wyglądało. Trochę przypomina Grecję, trochę Czarnogórę. Zobaczymy, jak będzie widać to z morza. 10 minut do rejsu i póki co nikogo nie ma nawet od biletów. Mam nadzieję, że popłyniemy. Tutaj jeden pan to siedzi od przed 9 już, więc mam nadzieję, że on coś wie i że rejs się odbędzie. Jeszcze zobaczymy, czy wszystkie bezpieczeństwa są względy zachowane. Są koła ratunkowe oznaczone. Mam nadzieję, że nie będą potrzebne, a tu oczekujący właśnie na ten rejs. Wyczekujemy, pojawił się podest, zaczęły się emocje, kto pierwszy, tu panie się przepychają. Nieprawdopodobnego coś, ale jest tak gorąco, że nawet w cieniu się człowiek poci. Mam nadzieję, że na morzu będzie trochę wytchnienia. Siedzimy sobie już na statku, górny pokład, tak jak widzicie, miejsc wolnych bardzo dużo, 20-30 osób gdzieś jest. Słońce za to jest bardzo silne, przypieka. Mam nadzieję, że jak ruszymy, to będzie trochę wiatru od morza i będzie ochłoda. I tyle kosztuje przepłynięcie się takim stateczkiem. Półtorej godziny gdzieś będzie trwał rejs. 10 eurasów od osoby. Czekamy na odpłynięcia. Zobaczcie, przypłynął przed chwilą kuter. Ile tam jest muszli. To jest nie do wiary. I to wszystko zostanie najprawdopodobniej dzisiaj zjedzone. Już 5 minut po czasie, a my dalej czekamy na start. Może nastąpi niebawem. I z 15-minutowym opóźnieniem udało nam się wystartować. Miejmy nadzieję, że będzie piękny rejsik. Ludzi, tak jak widzicie, prawie w ogóle nie ma, więc można powiedzieć, że prywatna jednostka. Wypływamy z portu, wiaterek od razu kojąco chłodzący. Mijamy naszą plażę i zaraz będziemy na morzu. A tu proszę, marynarz Paulka. Zostawiamy w tle Gabicce Mare, piękną plażę i już jesteśmy na pełnym morzu. Odpłynęliśmy trochę od brzegu i teraz wybrzeże w kierunku Cattoliki, Riccione i tam w oddali Rimini. Pięknie wygląda morze z plaży, ale jeszcze ładniej wygląda wybrzeże z morza. Lekkie zaskoczenie, bo myśleliśmy, że popłyniemy pierw w tamtym kierunku, bo tam jest cel naszej wycieczki, a tu kapitan zrobił nam taką niespodziankę, że płyniemy i możemy sobie podziwiać wybrzeże Cattolica, Riccione. Tam pewnie aż do Rimini to nie dopłyniemy, bo to zajęłoby masę czasu, ale możemy sobie zobaczyć, jak to wygląda z morza i wygląda tak samo dobrze jak z lądu, a potem zawrócimy i popłyniemy w kierunku Gabicce Monte.
Plusem takiej wycieczki w poniedziałek jest, tak jak widzicie, to, że nie ma ludzi. A jak nie ma ludzi, to zawsze jest delikatnie przyjemniej, jak jest za dużo ludzi. Przepięknie wygląda morze, otwarte, coś pięknego, ale jak obrócimy się w drugą stronę, to wybrzeże też jest bardzo, bardzo sympatyczne. Cattolica, liczba tych hoteli tutaj, coś pięknego. Chwilkę posiedziałem na słońcu i muszę wam powiedzieć, że czacha od razu już zagotowana, ale te widoki rekompensują wszystko. Teraz będziemy trochę płynąć w cieniu i powiem wam, że bardzo miło się ogląda te wszystkie miejsca, przez które wczoraj jechaliśmy samochodem i widzieliśmy je z lądu. Tym razem możemy je obserwować ze stateczku. Piękna sprawa. I przypłynęliśmy do miejscowości Misano.
Attention, attention, please, Motorship Queen Elizabeth depart
Zobaczcie, jaki tu jest podest, do którego przycumował stateczek po jedną panią.
today morning.
Piękny kolor rdzy w różnych odcieniach.
Sì, depart today morning 10:30, the special panoramic cruise on the sea, non stop.
A tu mamy plażujących ludzi. 10. godzina, więc ludzie się zbierają. A tam zobaczcie, jaka musi być ciepła woda w tym.
Depart 10:30, return 12 o'clock. Un saluto al mitico numero 1, bagnino di Misano Adriatico, bagnino Mauro Duchi.
Nieprawdopodobnie takie bajorko się zrobiło. Idealne dla kąpieli dla dzieci. I tutaj dzięki uprzejmości pana wpuścił mnie do siebie tutaj i możemy podziwiać wszystkie wskaźniki, które są, prędkościomierze od olejów.
Non è giusto? Ma lui ha detto che c'ha occhio, sta al posto più fresco.
Tu mamy wskaźniki głębokości, gdzie jesteśmy. Jest też koło.
Ah sì, non parla neanche la nostra lingua.
To chyba jest od prędkości. Proszę bardzo, wiemy, gdzie płyniemy.
<laughs>
Więc wszystko stare, ale jare jak najbardziej. I widoczek, jak się steruje, jest taki. Queen Elizabeth Rimini. Tu, jak mówiłem, mamy różne odczyty głębokości, temperatury. 1,90 m chyba, z tego co dobrze odczytuję, jest teraz pod nami. Więc tutaj już jest głęboko. Picie żeśmy dostali, zmrożone, cytrynowe, bardzo smaczne.
Ma la passione è il bar.
Vabbè, cosa beve un po' di vino, no?
Szkoda, że nie alkoholowe, ale nadrobimy.
Gioca a biliardo.
Jakby komuś przygrzało słońce, to może sobie tu też zejść na pokład dolny. Są miejsca w cieniu, tutaj jakiś klimatyzator nawet. Można sobie posiedzieć, jest toaleta. Jest też bar, więc można sobie coś zamówić, jakieś napoje noszą tutaj panie. Proszę bardzo, jakieś piweczko, są ceny, woda, więc wszystko jest, toalety też są. I tu wejście na górę. Chyba odpaliliśmy silniki i startujemy sobie w dalszą podróż. Zawracamy i płyniemy w tamtym kierunku.
Con sosta a Baia Vallugola. Attention, attention, please, the Motorship Queen Elizabeth depart today afternoon, the 3 o'clock, the special panoramic cruise on the San Bartolo stop in Vallugola Bay.
Parę osób dosiadło, ale dalej nie ma ścisku. Kapitan już bez klapków, gotowy do startu. Ekrany poodpalane, więc zaraz będziemy startować.
Hotele robią się coraz mniejsze, dosyć mocno odpłynęliśmy od linii brzegowej i teraz kierujemy się w kierunku tamtego wzgórza i wybrzeża San Bartolo.
Allora, intanto buongiorno, benvenuti a bordo di 5 risalite a Gabicce Mare, tutti per Italy a Misano.
Zobaczymy, jak będzie wyglądało to wybrzeże z pokładu statku.
Adesso stiamo allargando, andiamo un po' a le idee e ci fa molto bene.
Odpłynęliśmy mocno od brzegu i powiem Wam, że mimo że nie ma fali, to delikatnie buja prawo-lewo.
Lui che va a mangiare tutte le uova, perché se mangia le uova tanto perché si va a eliminare una questa
Wiaterek, ale wiaterek tak gorący, że niewiele chłodzi. Lampa jest, lampa. Odpłynęliśmy tak mocno od brzegu, żeby zobaczyć farmy owoców morza. Tutaj muszelek różnorakich, tu gdzie stoi ten stateczek przed nami, to są takie boje wystające. To może być dosyć słabo widać, bo to i okiem widać słabo. I tutaj właśnie robione są połowy do restauracji. Różnorakie muszle. Kapitan przed chwilą wymieniał, że jest ich tu kilka rodzajów i stąd właśnie przypływają codziennie świeże do portu, a potem znajdujemy je na stołach.
in Sicilia la corrente più forte. Quando a livello larvale
Odpłynęliśmy już tak od brzegu, że hotele te duże, kilkunastopiętrowe wydają się jak pudełeczka zapałek. Wiaterek dzisiaj bardzo przyjemny, nie za duży, więc płynie się fantastycznie i dopływamy powoli do tych górek i tu gdzieś będzie zaczynało się to wybrzeże, które jest celem dzisiejszej naszej wycieczki. Tak zerkam, pokazuje, że w tym momencie 11 metrów głębokości jest pod nami, więc trochę już głęboko jest. Ta najwyższa góra, którą widzimy tam w oddali, dokładnie tutaj, to jest San Marino. Tak jakby bardzo mocno zmrużył oczy, to widać te zabudowania. Minęliśmy wszystkie farmy owoców morza i teraz na otwartym morzu płyniemy sobie w kierunku San Bartolo. Wróciliśmy na wysokość Gabicce Mare.
verde, signori, è il mare più pescoso d'Europa.
Przepięknie teraz widać Cattolikę, Gabicce Mare, Gabicce Monte i mamy przed sobą właśnie ten 12-kilometrowy odcinek wybrzeża takiego górzystego.
E perché il Po nella nostra zona, il Po porta i suoi sali minerali da lì scaturisce la vita. E questo ciclo
Coś innego, tutaj mamy płaściutko, góry są dalej, tam w kierunku San Marino, a tutaj, tak jak w Czarnogórze, czy też w Grecji, jak byliśmy na półwyspie Athos, to mamy góry, które schodzą do morza.
succede tutti gli anni. Pensate che adesso in questo periodo l'acqua nel nostro mare è troppo calda. Perché calda? Perché d'inverno non ci sono più le nevi abbondanti sopra le montagne, perché l'Adriatico tendenzialmente la temperatura d'inverno arriva importante per questo motivo.
Jest to chyba najpiękniejszy rodzaj wybrzeża.
Pensate che il Primo promontorio che si incontra sulla costa venendo da Trieste.
Podpłynęliśmy trochę bliżej do linii brzegowej i od razu wszystko lepiej widać. Piękne hoteliki, San Marino też dużo lepiej widoczne. Ogólnie kolor wody przepiękny, nie płyniemy zbytnio szybko. Piękny rejsik. Tutaj na przodzie troszkę więcej wiaterku. Widać teraz bardzo dobrze Gabicce Monte przed nami i całe to wybrzeże San Bartolo. Pięknie to wygląda. Bardzo lubię właśnie, jak góry wchodzą do morza. Ale oczywiście takie piaskowe plaże do plażowania, spędzania wolnego czasu, wakacji też są super.
Primo corrente del Cesare Cleopatra fatto questa 1500 stile Impero Romano.
Tam w oddali, jak wytężymy wzrok, to też mamy pomiędzy dwoma górami taki mały porcik. I teraz idealny tutaj widok na całe Gabicce Mare.
Molto molto bella, addirittura c'è la piscina e 5-6 piste da ballo.
Przepięknie wygląda. To mnie właśnie urzekło w tej miejscowości, że jest plaża piaszczysta i od razu łączy się to z górzystym Gabicce Monte. I to jest w Gabicce Mare najpiękniejsze. Kapitan blisko podpłynął Gabicce Mare i możemy się pięknie przyjrzeć naszej miejscowości. Bardzo sympatycznie to wygląda. W oddali Cattolica, skąd żeśmy przypłynęli, a tam dalej inne miejscowości. I odpływamy od San Bartolo. Jeszcze widok na Gabicce Mare, wejście do portu. Teraz przyspieszył. Pewnie jedziemy odwieźć turystów do Misano, tam skąd żeśmy brali, i będziemy wracać do naszego portu. Pełna moc, czuć to, ruszyliśmy pełną parą. Powoli kończy się wycieczka, półtorej godziny rejsu za nami i wpływamy sobie właśnie do naszego portu. Pięknie było, takie wycieczki są wspaniałe, jednak pływanie po morzu to jest coś pięknego. Zielona latarnia, przy której to spędzamy wieczory, najczęściej podziwiając zachody słońca. Port, marina, nasz hotelik i plaża, na którą to zaraz po zejściu udamy się, żeby łapać ostatnie promienie słońca, bo jutro już niestety popołudniem będziemy wracać do Polski. Rejs się zakończył, jesteśmy już na lądzie, statek odpływa, a my od razu kierujemy się pod parasol na leżaki, no bo jutro po południu wyjazd, to trzeba korzystać ze słońca. Dzięki za rejs, pa pa.
Meldujemy się z plaży, totalny ukrop. Po wycieczce trzeba delikatnie odpocząć. Jak dobrze, że są te parasole i można sobie poleżeć w cieniu. I mamy do schłodzenia się taki napój Ichnusa Anima Sarda. Nie piłem jeszcze go tutaj, kiedyś w Polsce miałem przyjemność się napić, ale już nie pamiętam smaku, więc trzeba sobie przypomnieć. I plażujemy, plażujemy, bo to są nasze ostatki plażowania. Piwko takie sobie, lepsza jednak Birra Moretti czy Peroni, ale tu mają dobre te napoje San Pellegrino o smaku to jest pomarańczowym, ale są przeróżne smaki cytrusowe właśnie i smakuje w takim klimaciku idealnie. I tak jak co dzień koło godziny 14 z pełnej plaży ludzi nagle robi się pustka. Tam 5 osób w morzu, obracamy się, tu nikogo, tu kilka osób. Plaża puściutka, najwytrwalsi jeszcze pod parasolami, ale raczej w cieniu. Temperatury patrzyłem na przyszły tydzień, wchodzą w jakieś nienormalne wartości, 36, więc to już jest dla nas za dużo. Po Chorwacji w tamtym roku uważam, że 32, 33 to już jest dla mnie i dla Pauli max, myślę, że dla większości ludzi. Takie temperatury <laughs> to są po prostu nienormalne. Delikatnie mocniejszy zerwał się wiaterek i jest od razu dużo bardziej przyjemnie, ale ten wiaterek już zbytnio nie chłodzi. Przy takiej temperaturze po prostu tylko daje delikatne wytchnienie, ale chwila, przestaje wiać, słońce przypieka i robi się niewesoło. Woda czyściusieńka, zobaczmy jeszcze jaka temperatura. Woda jest kosmicznie ciepła. Tutaj myślę, że ma grubo powyżej 30. Sprawdzałem na 2 metrach głębokości ma 26 stopni. No to tu na takiej płyciźnie po pas leciutko 30. Zresztą czuć to po prostu wchodząc do wody. Już nie mogę wysiedzieć na plaży w tym upale i wybrałem się na krótki spacerek i przechodziłem, zapachniało mi spiadinerii i wziąłem taką jedną. Zjemy sobie na plaży, będzie, mam nadzieję, przepyszna z szyneczką tą ich taką prosciuttem i innymi dodatkami. Jedno pewne, na pewno nie wystygnie w tej temperaturze, może się jedynie tylko zagrzać. Wchodzę już na plażę. Są i piadinki, wyglądają bardzo smakowicie. Zaraz przetestujemy, ale one nie mogą być złe, pachną przepięknie. Zbliża się godzina 3 i powiem wam, że to optymalna godzina, żeby zejść z tego słoneczka. Nie wiem, czy nawet nie jest trochę za późno, no ale że to przedostatni dzień, to żeśmy posiedzieli dzisiaj dłużej, a teraz hotel, trzeba się delikatnie przekąpać, odświeżyć i zobaczymy, jakie dalsze plany będą.
Z tego upału to zapomniałem wam powiedzieć o piadinie. Piadina świetna, idealna właśnie na taki upalny dzień. Nasza kosztowała z tymi składnikami 7 euro, a ceny są takie od 4,50 do 8,50 euro w zależności od użytych składników. Jak nie mamy ochoty na pizzę na plaży, idealna pozycja właśnie, żeby coś przekąsić dobrego. To jest jedna z tych rzeczy, której nam będzie najbardziej brakowało po przyjeździe do Krakowa. Ten widok. Jak ja lubię, zresztą Paula też, patrzeć na morze otwarte. Coś pięknego. Ta marina, plaża, parasole, łódki pływające. Pięknie to wszystko wygląda. Będziemy tęsknić i oczekiwać na kolejny wyjazd, żeby był właśnie też taki piękny widok. Zatrzymaliśmy się jeszcze na małej kawusi. Trzeba delikatnie się wzmocnić, bo te upały dają się we znaki. I jeszcze takie małe, słodkie coś. Mimo że słodkiego mamy po dziurki w nosie, to jednak takie małe tiramisu, to jakiś krem też pyszny, pistacjowy czy kawowy. Coś pysznego, pięknie. Dzisiaj jest taki upał, że weszły zaawansowane środki chłodzenia. Granitka. Ale dobra, trzeba powiedzieć, że dobre mają te rzeczy wszystkie słodkie. Mniam. Przyszliśmy sobie jeszcze na chwilę do Cattoliki. Ostatni tutaj spacer podczas wyjazdu Aleją Palmową. I jak świeci słońce, jak nie świeci, to bardzo ładna. Idziemy teraz, zrobimy sobie spacer jeszcze deptakiem przy morzu i powoli będziemy wracać do naszej miejscowości. Widać, że weekend się skończył. Myślę, że tak 1/3 osób mniej niż była w weekend, ale to jeszcze też nie godzina, kiedy oni najbardziej lubią wychodzić, a mimo wszystko już knajpki są dosyć mocno zapełnione. Przyszliśmy sobie na najlepszą pizzę w okolicy i zobaczcie, oni tu mają super piwa, nie pieszczą się, 660, a nie jakieś półlitrowe. I to jest porządne piwo, można takim to już się można schłodzić. Jest najlepsza pizza w Gabicce Mare, za tym to będziemy tęsknić. Paulka dzisiaj prosciutto, burrata, pomidori. Co to jest? A ja dzisiaj klasycznie, po całym tygodniu jedzenia różnych, dzisiaj klasycznie margherita, do tego zimnego piwka w taki upał. Idealna sprawa. Smacznego. I to już niestety ostatni nasz zachód słońca podczas tegorocznych naszych włoskich wakacji. Wszystkie zachody były piękne, każdy troszkę inny. I mamy tutaj wrażenie, że słońce zachodzi nam w morzu, przez to, że widzimy tylko minimalny pasek lądu, a tak duża połać wody i możemy się poczuć tak, jak podczas zachodów słońca w Polsce. Przepięknie zachodzi, oświetla jeszcze ostatkami sił miejscowość Cattolica, tutaj porcik, miejscowość Gabicce Mare.
Wszystko jest tak przepiękne, będziemy bardzo tęsknić. No ale co zrobić, takie są wakacje, że się przyjeżdża, spędza się czas, miło najczęściej i się wyjeżdża. Powoli zbiera się tutaj w restauracji ekipa na kolację. No tutaj świetna ta knajpa, jeżeli chodzi o zachody słońca. To na pewno tu nawet jeden teledysk był kręcony. Odkryliśmy takiej włoskiej znanej piosenki, no ale nie dziwię się, bo z takim zachodem słońca, no to czego chcieć więcej. Udało nam się wrócić do hotelu. Muszę wam powiedzieć, że dzisiejszy wieczór jest tak upalny i tak parny, że przechodzi to ludzkie pojęcie. Z tego miejsca, z tym pięknym widokiem w tle na morze, chciałem wam podziękować, że byliście z nami w dzisiejszym odcinku. Zapraszamy na kolejne odcinki. Trzymajcie się, pozdrawiam was serdecznie. Cześć!